Nowy numer tygodnika Do Rzeczy, który od poniedziałku będzie w kioskach, nie tylko przynosi komentarze do wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich dniach, ale również zapowiada te, które nastąpią. Paweł Chmielowski pisze o tym dramatycznym wydarzeniu, no nie tylko w kościele niemieckim, ale w kościele powszechnym, jakim ma być to prowokacyjne błogosławienie par homoseksualnych przez odstępczych księży, ale pokazuje to w szerokim planie, no skali tej herezji w krajach języka niemieckiego, w Niemczech, Austrii, Szwajcarii, ale no dosłownie obok Wojciech Golonka, żeby nie dominowało czarnowictwo, pisze bardzo szeroko o tradycyjnej odnowie w kościele. Podobnie szeroki plan widoczny jest w tekstach dotyczących geopolityki czy pozycji Polski w Europie. Paweł Lisicki pisze o porozumieniu Morawiecki-Czarzasty, nie tylko w tej perspektywie gry partyjnej, w jaki sposób wpłynie to na relacje wewnątrz opozycji, czy jaką większość w tej sprawie zbuduje władza, ale stawia generalne pytanie, co z tego porozumienia, co z zatwierdzenia tej zasady zadłużenia europejskiego wynika dla suwerenności Polski i w konsekwencji dla polityki wszystkich przyszłych polskich rządów na forum Unii Europejskiej. W podobnym planie Marian Piłka pisze o polityce wobec Białorusi, zachęcając do tego, żeby oczywiście reagując na wydarzenia bieżące, mieć jednak perspektywę długofalowej strategii narodowej, stawiającej sobie to elementarne pytanie, co zrobić, żebyśmy żyli obok sąsiada, który wzmacnia nasze bezpieczeństwo, stabilizuje naszą pozycję geopolityczną. Oczywiście są również polemiki. Łukasz Warzecha wraca do tematu, który dominował tydzień temu, to znaczy no, Bill Gates na pierwszej stronie pytanie, jak chce wyszczepić cały świat, ale Łukasz Warzecha broni po prostu prawa do wolnej dyskusji, dlatego że pytania, w jaki sposób zagwarantować bezpieczeństwo sanitarne, jak przejść przez pandemię, to nie jest kwestionowanie polityki zdrowotnej, tylko pytanie, jak prowadzić najlepszą. No oczywiście dobrych tekstów jest dużo więcej. Są stałe rubryki. Ja z felietonów szczególnie bym zachęcał do lektury Igora Zaleskiego, który wszystkim daje dobrą radę, jak w tych ciężkich czasach można naprawdę dobrze odpocząć. No bo w końcu to też jest ważne. Ale życie publiczne jest ważniejsze. Dlatego w sytuacji, kiedy naprawdę w polskiej debacie jest tyle mechanicznych głosów kompletnie od rzeczy. Warto czytać tygodnik, który o sprawach publicznych, o kulturze, o religii pisze do rzeczy. I do tego Państwa serdecznie zachęcam. Jak mówiłem, no od poniedziałku w kioskach, ale ci, którzy zdecydują się do rzeczy zaabonować elektronicznie, mogą mieć ten numer już w niedzielę wieczorem u siebie. No i w ten sposób zacząć nowy tydzień z tą solidną porcją informacji, komentarzy i orientacji proponowanych opinii publicznej. Warto przeczytać, zachęcam.